Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. We Francji pani Le Pen, pani Marie Le Pen, kandydatka na prezydenta francuskiego z największymi szansami na zwycięstwo w wyborach w 2027 roku, została skazana przez sąd pierwszej instancji na 4 lata więzienia i zakaz startowania w najbliższych wyborach, czyli sąd odebrał jej pasywne prawo wyborcze. To, co się wydarzyło we Francji, to w pewnym sensie jest przedefiniowanie pojęcia demokracji i rozumienia demokracji, jakie mieliśmy dotychczas. Dlaczego tak jest? No więc od początku. Za co została skazana pani Le Pen? Okazało się, że otrzymywała ona środki z Unii Europejskiej, które mogła przeznaczyć na pensje dla swoich europejskich parlamentarnych asystentów, dla 4 osób. Ale te same osoby pracowały również dla partii pani Le Pen. W związku z czym sąd francuski dopatrzył się tutaj nadużycia. Okazało się, że pieniądze, które otrzymane zostały z Unii Europejskiej, nie zostały zgodnie z intencją tego, który te pieniądze dawał, wydane, tylko w pewien inny sposób i za to dał bardzo surowy wyrok, jakby nie patrzeć, 4 lat więzienia. Ale to nie jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że razem z wyrokiem 4 lat więzienia pani Le Pen, jak już mówiłem, odebrano pasywne prawo wyborcze i co ciekawe, to pasywne prawo wyborcze zostało odebrane natychmiast. Czyli w pierwszej instancji, gdzie jeszcze będzie druga instancja, bo wiadomo, że pani Le Pen będzie się odwoływać od tego wyroku. W sumie po pierwszej instancji ona jeszcze nie jest winnym człowiekiem, jeszcze do tego więzienia nie pójdzie, czy też tej opaski na nogę jeszcze jej w tej chwili nie założą, bo jeszcze będzie druga instancja i cała debata, ale odebranie prawa, pasywnego prawa wyborczego działa natychmiast. Co ciekawe, jest to zgodne według francuskiego Trybunału Konstytucyjnego z konstytucją i ta zgodność została zatwierdzona 3 dni przed wyrokiem na panią Le Pen. Także mamy sytuację taką, że pani Le Pen zostaje skazana za malwersacje finansowe, o tym jeszcze powiem, jak te malwersacje finansowe powinniśmy rozumieć, ale odebranie prawa pasywnego wyborczego jest natychmiastowe, już w tej chwili. Dlaczego tak jest? Prawdopodobnie sąd zabezpiecza się przed tym, żeby pani Le Pen rzeczywiście nie mogła startować w wyborach w 2027 roku, ponieważ apelacja sąd następnej i następnej instancji może trwać bardzo długo. Nie będzie to trwało tygodnie czy miesiące, tylko prawdopodobnie lata. Więc jeśli by pasywne prawo wyborcze nie zostało odebrane bezwzględnie w pierwszej instancji, To sprawa mogłaby się ciągnąć, mogłaby zostać przeciągana na rozmaite sposoby, kiedy doszlibyśmy do 2027 roku i wtedy Marine Le Pen mogłaby startować w wyborach prezydenckich. Jakby zdobyła stanowisko prezydenta Francji, co jest bardzo prawdopodobne, ponieważ w tej chwili ma największe poparcie wśród wszystkich teoretycznych kandydatów, sięgające 37%, to niejako uzyskałaby immunitet już jej za te malwersacje w Unii Europejskiej, czy też pieniędzy na asystentów, nie można byłoby ją za to skazać. W związku z czym cała ta historia i cały przebieg tej sprawy sądowej, to skazywanie za to, za tamto, odebranie prawa wyborczego pasywnego, pokazuje, że chyba wygląda na to, tak patrząc na to z dystansu i zupełnie obiektywnie, wygląda na to, że w tych działaniach chodziło bardziej o to, żeby pani Le Pen nie mogła startować w wyborach prezydenckich, niż o to, żeby ją ukarać za niesłuszne albo niezgodne z intencją wydanie pieniędzy europejskich. Możemy sobie oczywiście debatować, czy to jest słuszne, czy niesłuszne, tylko, proszę Państwa, jest to przedefiniowanie pojęcia demokracji, bo demokracja w swoim pierwotnym rozumieniu, w swoim tradycyjnym rozumieniu, tak jak rozumiemy to prawdopodobnie wszyscy albo większość z nas, to jest władza ludu, czyli lud, czyli obywatele, w tym przypadku Francji, Francuzi i Francuscy, i Francuzi i Francuski, wszyscy posiadający francuskie paszporty, to oni decydują, kto będzie ich prezydentem. Jednak w tym przypadku pojawiło się ciało, które jest gdzieś tam pośrodku, które decyduje, czy ta osoba może zostać prezydentem, czy nie może. I w momencie, kiedy sędziowie postanowili, że pani Le Pen nie może według nich zostać prezydentem, bo odebrali jej pasywne prawo wyborcze, w związku z czym choćby ludzie popierali ją w 100% albo przynajmniej w 90%, to i tak tym prezydentem by być nie mogła. I teraz jest pytanie, kto tutaj jest suwerenem? Czy mamy demokrację jako władzę ludu, czy mamy demokrację jako władzę władzy sądowniczej? I oba zjawiska, które miały miejsce w przypadku pani Le Pen, wymagają według mnie dyskusji albo przynajmniej przemyślenia. Więc po pierwsze, do czego służy władza sądownicza? Więc w tym teoretycznym, tradycyjnym rozumieniu trójpodziału władzy na władzę ustawodawczą, władzę wykonawczą i władzę sądowniczą, władza sądownicza powinna stać na straży Tego, że władza ustawodawcza i władza wykonawcza, czyli Sejm albo parlament i rząd, nie degenerują się, że robią to, czego wymaga od nich suweren, czyli społeczeństwo. Do tego służy władza sądownicza. Dlatego wymyślono trójpodział władzy. Jednak w tym przypadku wydaje się, że władza sądownicza przypisała sobie kompetencje, których w tradycyjnym podziale władzy, w tradycyjnym rozumieniu demokracji tak naprawdę nie ma. Te kompetencje polegają na tym, że najpierw władza sądownicza, jak już mówiłem, zdecyduje, czy dany kandydat może, czy nie może kandydować, a później pozwoli się ludziom spośród dopuszczonych przez władzę sądowniczą kandydatów wybierać. Czy to jest słusznie, czy niesłusznie, to odpowiedzcie sobie sami. Z jednej strony możemy powiedzieć, że władza suwerena, czyli władza narodu, czyli wybory powszechne są absolutnie ważniejsze od wszystkiego innego, więc jeśli suweren, jeśli ludzie stwierdzają, że no przewinienia pani Le Pen to były w sumie niewielkie i możemy je zignorować i nam to absolutnie nie przeszkadza, ponieważ ona ma wiele, wiele innych zalet i według nas, suwerena, nas, narodu, nas, społeczeństwa, nas, Francuzów, Francuzek, Polek, Polaków, Niemców, obojętnie, powinna zostać prezydentem i przepuszczamy jej to, nie liczymy tego, że tam zatrudniła nie w ten sposób, jak trzeba było czterech współpracowników. Jest to nieistotne, ponieważ jej zalety jako prezydenta będą dużo, dużo większe, my tak decydujemy. No i to jest tak naprawdę, jak demokracja dotychczas działała. Suweren decyduje i jego decyzja jest decyzją wiążącą. Natomiast tutaj pojawia się zupełnie inna sytuacja, ponieważ decyzja o tym, czy ona może zostać wybrana, czy nie, jest po stronie władzy sądowniczej. Władza sądownicza teraz, stosując prawo, ale stosując również pewną warunkowość, interpretację tego prawa, decyduje o tym, kto będzie rządzić Francuzami i Francuzkami. I należy oczywiście do tego dodać, że trójpodział władzy wprowadza pewną niezależność władzy sądowniczej, ale nie zapominajmy, władza sądownicza nie jest wybierana w wyborach powszechnych. Nie wybieramy sobie sędziów w wyborach powszechnych, także władza sądownicza to dobrze, że jest, ma swoją rolę do odegrania we współczesnym społeczeństwie, Ale władza sądownicza nie ma mandatu demokratycznego. Przynajmniej ten mandat demokratyczny na pewno nie jest taki duży, jaki ma na przykład prezydent wybierany w wyborach powszechnych. W związku z czym należy się zastanowić, czy władza sądownicza, niezależnie od tego, jakie tam przewinienia ciążą na kandydacie, może takiego kandydata blokować, czy powinna takiego kandydata blokować, a tym bardziej w pierwszej instancji i w sposób niepodważalny. Także mamy zupełnie, ale to zupełnie nową sytuację na europejskiej scenie demokratycznej. Ale jeśli założymy, że rzeczywiście władza sądownicza powinna służyć do tego, żeby prześwietlić takiego kandydata, jeśli ten kandydat rzeczywiście popełni jakieś czyny i nie zasługuje na to, żeby zostać wybrany, nawet jeśli suweren tego by bardzo chciał, to należy sobie zadać pytanie, że jeśli tak, to czy prześwietlamy wszystkich kandydatów na polityków, od prostego posła po prezydenta republiki. Od posła do lokalnego parlamentu po posła i komisarza Unii Europejskiej. I tutaj się pojawia następny problem, ponieważ gazeta Le Monde opublikowała mniej więcej rok temu bardzo ciekawy raport na temat posłów do Parlamentu Europejskiego, w którym stwierdza, że około 1/4 wszystkich posłów do Parlamentu Europejskiego jest zaangażowana w jakiś skandal albo w sprawy niepewne prawnie. Jeśli tak, to należałoby prawdopodobnie wszystkich tych posłów prześwietlić i tych, którzy w jakiś sposób naruszyli to prawo, po prostu odebrać im pasywne prawo wyborcze, żeby już więcej tymi posłami nie byli. Jeśli prawo działa dla wszystkich, jeśli prawo jest takie samo dla wszystkich, to dla wszystkich, a nie tylko dla wybranych. Zresztą prawo działa tak samo dla każdego. Tak grzmiał sędzia podczas procesu pani Le Pen w Paryżu. Następną rzeczą, która tutaj w tym przypadku rzuca się w oczy, jest klasyfikacja czynu. Czy ten czyn, który popełniła pani Le Pen, jest rzeczywiście tak straszny, żeby skazywać ją na 4 lata więzienia, nawet jeśli będzie to w zawieszeniu albo zamiast więzienia będzie chodzenie z opaską na nodze. I czy ten czyn rzeczywiście jest tak straszny, żeby odbierać jej pasywne prawo wyborcze. No więc tutaj mamy do czynienia z defraudacją środków unijnych. Te środki unijne zostały przeznaczone nie na ten cel, czy też nie do końca na ten cel, na który dający te środki sobie wyobrażał, że one będą przeznaczone. No i tutaj się pojawia problem właśnie tego typu rozdawnictwa pieniędzy. Więc mamy to rozdawnictwo pieniędzy na bardzo wysokim poziomie, kiedy to Europarlamentarzysta dostaje pieniądze na prowadzenie swojego biura, czyli to są pieniądze, które on powinien wydać na prowadzenie swojego biura, a nie na inne rzeczy. W tym przypadku, czy można pieniądze na prowadzenie biura europarlamentarzysty wydać również na prowadzenie biura partii, do której on należy, to oczywiście można sobie przedyskutowywać. W przypadku sędziego francuskiego tak nie wolno. Ale zastanówmy się, takich pieniędzy, które są rozdawane w jakiś sposób, jest bardzo dużo. I tych pieniędzy nie do końca można namierzyć, w jaki sposób one są wydawane. Zacznijmy na najniższym poziomie, nie wiem, Kindergeld w Niemczech na przykład, albo 800+ w Polsce. Są pieniądze, które otrzymuje się na dziecko i teraz jest pytanie, w jaki sposób te pieniądze wydajemy. Czy państwo ma prawo kontrolować, w jaki sposób rodzina, osoba, która takie pieniądze otrzymuje, w jaki sposób je wydaje. To jest taka sytuacja jak pomiędzy, nie wiem, ojcem a synem. Masz tu, synu, 5 złotych czy 10 złotych, kup sobie bułkę z masłem i ją zjedz. A syn leci do sklepu i za te 10 złotych zamiast bułki z masłem kupuje cukierki. Czy to jest czyn karalny, czy to jest decyzja, po prostu dajemy wam pieniądze i liczymy na to, że cel, na który wam te pieniądze dajemy, będzie przez was zrealizowany, czy też musimy kontrolować. I jeśli musimy kontrolować, jeśli podchodzimy w prawie do tego, że jeśli państwo, instytucja jakaś państwowa daje pieniądze na jakiś cel, to masz obowiązek dokładnie w ten sposób to wydawać, to mamy w państwie mechanizm, który spowoduje, że każdy z nas w pewnym sensie będzie winny, bo na przykład, co to znaczy, że masz wydać pieniądze na dziecko? Co to znaczy na dziecko wydać? To znaczy dać dziecku te pieniądze? To znaczy za te pieniądze muszę kupić, nie wiem, ubrania dla dziecka i rozliczyć się z państwem, co za te pieniądze kupiłem. A jeśli za te pieniądze pojadę z dzieckiem na wakacje, to mam odliczyć tylko wydatki dziecka czy wydatki całe. To są niby drobiazgi, to są rzeczy, na które nie zwracamy uwagi, ale w momencie, kiedy dochodzi do sprawy sądowej, takiej na najwyższym poziomie, jaka była w tej chwili we Francji, to właśnie takie drobiazgi mają znaczenie. To o takie drobiazgi toczy się dyskusja. Czy pracownicy, którzy byli asystentami w Unii Europejskiej, mogą być również asystentami w partii? A jeśli dyskutujemy o tym, czy pieniądze zostały dobrze, słusznie, według zasad wydane, to możemy tę słuszność i niesłuszność wydawania pieniędzy rozciągnąć na całą masę innych decyzji, które podejmują politycy.
Czy podjąłeś odpowiednią decyzję? Za pomocą twojej decyzji został zlikwidowany, nie wiem, zakład pracy, który mógłby teoretycznie w przyszłym roku zarobić 10 milionów i odprowadzić milion euro podatku, dajmy na to. Czy ta decyzja jest obciążająca dla polityka, który postanowił nie wydać decyzji o, nie wiem, wybudowaniu następnej hali fabryki? A takich decyzji na poziomie politycznym jest bardzo, bardzo dużo, no bo zastanówmy się. Na przykład taki polityk podejmuje decyzję o zagospodarowaniu przestrzennym i okazuje się, że na terenie nie można wybudować fabryki. No to to, że on zdecydował, że tej fabryki nie można wybudować, albo było to jego zaniedbanie, albo przeciągnął tą decyzję i inwestor wybudował tą fabrykę nie w województwie mazowieckim, tylko na Węgrzech, dajmy na to. Czy takie coś, taka niegospodarność powiedzmy, jest również obciążająca dla polityka, ponieważ państwo straciło na tym podatki? Czy polityk, który podjął błędną decyzję o zrobieniu czegokolwiek albo o niezrobieniu czegokolwiek, również ponosi odpowiedzialność za to, że źle zagospodarował pieniądze podatników? Przecież sytuacja jest taka, że w momencie, kiedy dajemy politykom mandat demokratyczny, my, suweren, zgadzamy się, że ci ludzie będą nami rządzić, to dajemy im również prawo do pewnej swobody wydawania naszych pieniędzy, które oni mają z naszych podatków. No i teraz jest pytanie, w jaki sposób mamy ich rozliczać z tego i kto ma ich rozliczać. Bo w momencie, kiedy my, suweren, rozliczamy, to rozliczamy to w kolejnych wyborach. Czyli w momencie, kiedy osoba taka źle wydaje nasze pieniądze, uważamy jako naród, że to jest źle, ten rząd jest zły, zmarnował, przepuścił, sprzeniewierzył, już więcej nie zostanie wybrany. Ale pewne zaufanie do tego i pewna swoboda wydawania tych środków musi istnieć. W momencie, kiedy będziemy sprawdzać, czy wszyscy wydają pieniądze, które dostali do dyspozycji według intencji, to dojdziemy do absolutnego paraliżu rządzenia. Z jednej strony, albo, co również jest możliwe, dojdziemy do tego, że politycy będą bardzo, bardzo uważać, na co wydają pieniądze. I żeby to wydawanie pieniędzy było zgodne z intencją tych, co są na górze, bo zawsze może po drodze wejść władza sądownicza i powiedzieć: ty wydałeś źle i teraz 4 lata i zakaz kandydowania i kończy się właśnie.
Także proszę Państwa, to co wydarzyło się we Francji jest gigantyczną zmianą zasad demokratycznych. Jest zmianą zasad demokratycznych, tradycyjnych, tych, do których dotychczas byliśmy przyzwyczajeni. Niestety istnieje niebezpieczeństwo, że ten nowy sposób rozumienia demokracji i ta nowa rola władzy sądowniczej, która objawiła się nie tylko we Francji, bo wcześniej objawiła się w Rumunii, gdzie też kandydatowi najpopularniejszemu zabroniono niejako startować w wyborach, że te działania przerodzą się nie w polepszenie działania państwa i polepszenie pracy polityków i większą nieskazitelność tych polityków, tylko przerodzą się w utrzymanie za wszelką cenę władzy przez tych, którzy aktualnie rządzą. Władzy raz przejętej nigdy nie oddamy. Ten, kto podniesie rękę na władzę ludową, niech wie, że władza ludowa mu tą rękę odrąbie, że tak zacytuję klasyków, których znamy z poprzedniego ustroju. Mam nadzieję, że ten trend, który jest do zaobserwowania i we Francji, i w Rumunii, i w ogóle w Unii Europejskiej, przerodzi się w coś pozytywnego, przerodzi się w samooczyszczenie szeregów politycznych. Mam nadzieję, ale szczerze mówiąc, póki co to chyba mogę mieć tylko nadzieję. Niewątpliwie z wypiekami czekam, jak sytuacja we Francji się rozwiąże. Takiej sytuacji jeszcze nie było. Jakby nie patrzeć z punktu widzenia Unii Europejskiej, Rumunia jest krajem gdzieś na uboczu, mniej istotnym, ale Francja to Francja. Także, proszę Państwa, będziemy obserwować, jak pani Le Pen będzie próbowała w tej chwili obejść zakaz kandydowania, czy w ogóle to jest możliwe i co wydarzy się we Francji w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy. Naprawdę <laughs> będzie to bardzo, bardzo ciekawe. Na pewno zrobię o tym film dalej, żebyśmy wiedzieli, co się wydarzyło i w którą stronę Europa się przesuwa. Tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę w dzisiejszym dzienniku. Pozdrawiam wszystkich, zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ są bardzo ważne tematy, a czasy są coraz ciekawsze. Także każdy, kto zasubskrybuje kanał, na pewno nie będzie żałować, a każdy, kto prześle linka do mojego kanału i do moich filmów swoim znajomym, swoim nieznajomym, tych, których lubi, tych, których nie lubi, to również nie pożałuje, ponieważ ludzie będą coraz więcej wiedzieć, a wiedza jest bardzo ważna. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu, odezwę się jeszcze. Na razie, cześć.